Cześć wszystkim. Dzisiaj dosyć nietypowo, bo chciałbym porozmawiać o tym, jak budować swój marsz w oparciu o styl walki danych bohaterów. Style walki weszły do bohaterów od generacji siódmej, więc od tych bohaterów chciałbym zacząć. Jako że to jest dosyć długi i wyczerpujący temat, podzielę go na trzy części, czyli dzisiaj omówimy w całości budowanie marszów oraz ulepszanie bohaterów dla stylu kontroli od generacji siódmej do generacji 20. W następnym filmie skupię się na bohaterach generacji oporu, czyli Resilience, oraz w kolejnym na bohaterach generacji Berserka. Nie to okno. Także jeżeli chodzi o budowanie bohaterów na stylu kontroli. Zaczynamy od generacji siódmej. Tam w generacji siódmej mamy w całości ją zbudowaną na stylu kontroli, czyli zarówno piechota, jeździec, jak i łowca są bohaterami stylu kontroli. A więc mamy tutaj Magnusa, Cardiniego oraz Grima. Mamy Magnusa, mamy Grima i gdzie tu się ukrył nam Cardini? Jest Cardini. I tak powinien wyglądać marsz zbudowany na bohaterach stylu kontroli. I teraz bardzo ważna uwaga, w generacji ósmej i w generacji dziewiątej nie mamy żadnego bohatera stylu kontroli. Więc pierwsze ulepszenie tego marszu będzie dopiero, kiedy do waszego stanu wejdzie generacja dziesiąta. Co to oznacza? To oznacza, że przez 9 miesięcy chodzicie tylko tymi trzema bohaterami. No chyba że w międzyczasie będziecie chcieli rozbudować drugi marsz w stylu Resilience bądź w stylu Berserk. To wtedy rozbudowujecie korespondencyjnie jakby pozostałych bohaterów. Jeżeli chcecie się skupić wyłącznie na stylu kontroli, no to do generacji dziesiątej tak naprawdę zbieracie materiały. Kiedy przyjdzie generacja dziesiąta, jeden z tych panów zostanie wyautowany i zastąpiony. I w tym momencie naszego Magnusa usuwamy. Oj, usunęli się wszyscy. I zastępujemy go Laurą. Laura jest pierwszym bohaterem stylu kontroli, którego będziemy wymieniać w tym marszu. Tak jak tu widzicie, jest bohaterką stylu kontroli. I kiedy wchodzi do Was generacja 12, to ulepszamy właśnie tego bohatera, chcąc rozbudowywać styl kontroli. W 11 generacji pozbywamy się już Cardiniego. W generacji 11 pozbywamy się Cardiniego, w jego miejsce wchodzi Buzz i poświęcamy wszystkie środki, żeby rozbudować tego bohatera.
Ostatecznie bohaterów z generacji siódmej w całości wymieniamy w generacji 12, kiedy do naszego stanu zawita Cody. Ona będzie ostatnim bohaterem z generacji 12, która stworzy marsz, który powinien wyglądać Cody, Laura i Buzz. Dokładnie tak jak tutaj widzimy. Cody, Laura i Buzz. Tak powinien wyglądać marsz, kiedy jesteśmy skupieni na tym, aby jak najlepiej wypadł nasz marsz stylu kontroli. Następnie w generacji 13 jest przerwa, ponieważ nie mamy żadnego bohatera stylu kontroli. Tam w całości cała 13 generacja to jest Berserk. Z kolei w generacji 14, jednej z moich ulubionych generacji, mamy w całości poświęconej bohaterom stylu kontroli. Co to znaczy? To znaczy, że Cody'ego, Laurę i Buzza używamy tylko przez krótką chwilę, bo później wymieniamy ich na całą generację 14. Dlatego nie radziłbym inwestować dużych środków w ulepszanie Cody, ponieważ jej będziemy używać najkrócej. W generacji 14 mamy już tutaj Jeba, Trish i Wolfę. I tak powinien wyglądać marsz stylu kontroli. W generacji 15 znowu mamy dziurę, bo ona jest poświęcona w całości stylowi Resilience. Więc pierwszą wymianę bohaterów, będzie to w naszym przypadku Lan, która zastąpi Trish, będziemy mieli w generacji 16. Następnie Jeb zostanie zastąpiony przez Donalda z generacji 17. A więc mając generację 17, wasz marsz powinien wyglądać Donald, Lan i Wolfe. Dopiero w generacji 18 zastępujemy naszego wysłużonego już Wolfe Christopherem. W ten sposób, że w 18 generacji nasz marsz powinien wyglądać Christopher, Lan i Donald. Kiedy dojdzie do nas generacja 19, Lan odchodzi w niebyt i zastępuje ją Jamira, a więc nasz marsz powinien wyglądać Donald, Jamira, Christopher. I nadeszła najnowsza generacja, czyli 20. I tutaj Donalda zastępuje Boomtail, a więc nasz marsz powinien wyglądać Boomtail, Jamira, Christopher. W kolejnej generacji wymienimy Christophera. Już pokazuję, jak te marsze powinny wyglądać wcześniej. To znaczy, najnowsza generacja, czyli mając Boomtaila rozbudowanego, powinno wyglądać to tak. Boomtail, Christopher i Jamira. Dajcie znać, co sądzicie o tego typu wideo, które mają pomóc Wam dobrać odpowiednich bohaterów do danej generacji i do danego stylu walki, który Wy preferujecie rozbudować. Do zobaczenia w kolejnych wideo, w których omówię styl Berserk oraz Resilience oraz których bohaterów warto rozbudować w danej generacji. Do zobaczenia i cześć!